W godzinach popołudniowych został zatrzymany mężczyzna w związku z zabójstwem dziesięcioletniej dziewczynki. Czynności w chwili obecnej w dalszym ciągu w tej sprawie są wykonywane. W chwili obecnej są wykonywane przez prokuraturę. Natomiast co chciałbym podkreślić, jest to mężczyzna zatrzymany, zamieszkały poza powiatem świdnickim.
Ten mężczyzna nie ma nic wspólnego z tymi osobami zatrzymywanymi wcześniej. Te osoby, które były wcześniej zatrzymywane do innych spraw, nie mają z nim żadnego, żadnego związku.
Został mu przedstawiony zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Jest zatrzymany. Aktualnie leci na okres czterdziestu ośmiu godzin, w ciągu którego musimy albo skierować wniosek o tymczasowe aresztowanie, albo go zwolnić. I trwają czynności, które mają weryfikować materiał dowodowy, który mamy.
Każda informacja była bardzo szczegółowo weryfikowana. Również ta informacja, było ich bardzo dużo. Można powiedzieć, że setki od mieszkańców, którzy odpowiedzieli na apel, aby przekazywali nam informacje dotyczące tego, co zaobserwowali lub tego, co zarejestrowały ich urządzenia. Te informacje do nas spływały, za co serdecznie dziękujemy.